Także śmiało można powiedzieć, że te wielkie koncerny motoryzacyjne mogą ssać rurę Polonezowi.
Ale to syf.
Cześć kochani, pewnie zauważyliście, że ostatnio po wszystkich serwisach motoryzacyjnych i vlogersonkach przeleciał się taki news, że stary Mercedes beczka W sto dwadzieścia trzy z osiemdziesiątego drugiego roku zawstydził wszystkich producentów motoryzacyjnych, bo na testach emisji spalin według tego W L P T nowego wyszło, że emituje tyle C O dwa, co nowoczesne diesle o pojemnościach tam dwóch czy trzech litrów. Z całym szacunkiem dla starego Mercedesa i moją sympatią dla tej marki, muszę powiedzieć, że większych idiotyzmów dawno nie słyszałem i powiem inaczej. Podbijam stawkę. Pokażę wam zaraz samochód, który zawstydzi B M W, Mercedesa, Audi, Porsche yy, i co tam sobie jeszcze chcecie. Także uwaga, europejskie chamy, klękajcie przed polską myślą techniczną. Uwaga! Tada! Tak, dobrze widzicie, to jest Polonez Caro, tyle że z francuskim dieslem jeden dziewięć D od P S A. Tak kładę za to głowę, że jeżeli podłączycie go do aparatury testowej i przeprowadzicie badania homologacyjne zużycia paliwa, okaże się, że ten stary Polonez emituje dużo mniej, podkreślam, dużo mniej dwutlenku węgla niż te wszystkie nowe diesle o pojemnościach dwóch do trzech litrów i niż ta stara, wielka, wielbiona yy, beczka. Także śmiało można powiedzieć, że te wielkie koncerny motoryzacyjne mogą ssać rurę Polonezowi, bo on naprawdę będzie emitował mniej C O dwa niż te wszystkie nowe diesle. Nic mnie tak ostatnio nie ruszyło, jak te wszystkie głupoty właśnie wypisywane przez yy, czy to media, czy to blogerów i tak dalej, i tak dalej. Bo ja rozumiem, zasięgi, reklamy, pieniądze, ale wypadałoby wytłumaczyć, na czym polegają te wszystkie badania i skąd wzięły się takie, a nie inne y, wartości. Otóż emisja C O dwa, czyli gazu cieplarnianego, podkreślam gazu cieplarnianego, nie żadnej trucizny. C O dwa to jest gaz normalnie występujący w naturze, którym w pewnym stopniu też oddychamy. On się znajduje normalnie w powietrzu atmosferycznym. Więc emisja tego oto C O dwa jest wprost proporcjonalna do zużycia paliwa. Stąd w sieci znajdziecie sobie różne kalkulatory, które przekładają Wam po prostu litry na C O dwa na kilometr w gramach lub tam innych jednostkach, jakie sobie wybierzecie. W czasie testów, które przeprowadził niemiecki klub Mercedesa W sto dwadzieścia trzy, z którym oczywiście korespondowałem w tej kwestii, okazało się, że w najgorszym mm, dla beczki pomiarze ten Mercedes emitował średnio dwieście szesnaście gramów C O dwa na kilometr. I te dwieście szesnaście gramów C O dwa na kilometr Odpowiada zużyciu paliwa na poziomie osiem przecinek piętnaście litra oleju napędowego na sto kilometrów. A tak jak powiedziałem, Polonez z silnikiem P S A o pojemności jeden dziewięć diesel średnio według katalogów zużywał pięć przecinek dziewięć litra oleju napędowego na sto kilometrów, co odpowiada, uwaga, ja to sobie przeliczyłem, stu pięćdziesięciu sześciu gramom C O dwa na kilometr. Także, jak powiedziałem, wielkie koncerny mogą teraz ssać rurę wydechową Poloneza w dieslu. Skąd wziął się taki, a nie inny wynik? I dlaczego ta emisja dzisiaj jest, y, podobna, jeżeli chodzi o C O dwa? Dzisiejszy limit C O dwa to jest dziewięćdziesiąt pięć gramów na kilometr, ale pamiętajmy, on dotyczy całej gamy, więc jest, y, średnią. Jeżeli jedno auto w gamie waszej przekracza limit, drugie jest poniżej, bo jest na przykład elektrykiem, no to możecie sobie sprzedawać tych samochodów trochę więcej, które ten limit przekraczają. I tak jak powiedziałem, ten limit wynika wprost ze zużycia paliwa, więc co tak naprawdę udowodniono na testach? Otóż udowodniono, że Mercedes beczka z silnikiem dwa cztery diesel zużywa naprawdę osiem przecinek jeden litra oleju napędowego na sto kilometrów, co jest absolutną prawdą. Mówię to jako właściciel W sto dwadzieścia cztery z silnikiem dwa i pół, który też niezależnie od tego, jakbyście go nie obciążyli, pali średnio między siedem przecinek trzy a osiem i pół litra na setkę, no chyba że zapnę mu taką przyczepę jak ta, to wtedy spali dychę. Z czego to wynika? Otóż wynika to tylko z tego, że ten samochód jest pozbawiony turbodoładowania i jeżeli macie sprawny układ wtryskowy, pompę, wtryskiwacze i tak dalej, to dolewanie większej dawki oleju napędowego ponad pewien limit jest po prostu bez sensu, bo nie jesteście w stanie wtłoczyć do tej komory spalania większej ilości powietrza. Czyli tutaj mamy odpowiedź na to, dlaczego stare samochody rzeczywiście paliły tyle, ile podawali w testach, bo po prostu fizycznie nie były w stanie przepalić więcej, jeżeli, podkreślam, były sprawne. Natomiast sytuacja zmienia się diametralnie, jeżeli macie turbodoładowanie, no bo wtedy pakujemy w te y, cylindry większą liczbę powietrza. To znowu skutkuje tym, że możemy po prostu wtłoczyć do tych cylindrów więcej y, paliwa, które się efektywnie spali. Stąd y, te wyniki na testach i te w prawdziwym życiu mogą być zdecydowanie różne. Wszystko zależy od techniki jazdy. No i tak po prostu jest. Ale zwróćmy też uwagę, że ok, beczka osiągnęła całkiem niezły wynik, jeżeli chodzi o emisję tlenków azotu, czyli substancji, która jest właśnie wynikiem spalania głównie oleju napędowego. No i jest oczywiście rakotwórcza, bardzo szkodliwa dla środowiska.
Dlaczego? Spieszę wyjaśnić, że normy emisji N O X w spalinach zaczęły obowiązywać tak naprawdę dopiero w roku dwa tysiące pierwszym wraz z pojawieniem się bodajże Euro trzy. Przypominam Wam, początek lat dziewięćdziesiątych była taka głośna afera właśnie z Mercedesem w roli głównej, gdy okazało się, że spaliny diesla są toksyczne i bardzo szkodliwe dla otoczenia. I wtedy naukowcy, którzy badali te spaliny, skupili się na sadzy, czyli cząstkach stałych. I w efekcie w dziewięćdziesiątym trzecim roku wprowadzono Euro jeden dla samochodów wysokoprężnych, które po raz pierwszy, podkreślam, po raz pierwszy limitowało zawartość sadzy w spalinach. No i wtedy właśnie, w tym dziewięćdziesiątym trzecim roku zaczęły się pojawiać katalizatory, ale też y, technologie pozwalające na zbicie właśnie emisji y, cząstek stałych, czyli na przykład zawory recyrkulacji spalin. I przez wiele lat, aż do roku dwa tysiące pierwszego, nie za bardzo przejmowano się emisją N O X, bo jej tak naprawdę nikt nie sprawdzał, a nie wszyscy wiedzieli, że te technologie stosowane powszechnie do y, rzeźbienia temperaturą spalin, czyli właśnie ograniczeniem emisji y, sadzy, powodują skokowy, podkreślam, skokowy wzrost emisji N O X właśnie. Dlatego właśnie wynik beczki, czyli te zero przecinek osiem grama N O X na kilometr jest z dzisiejszego punktu widzenia absurdalnie badziewny. Ale on nie odbiega jakoś wybitnie od tych samochodów wyprodukowanych jeszcze dziesięć lat temu. Przy czym chciałem zwrócić Waszą uwagę, że w dwa tysiące pierwszym roku pierwszy limit emisji N O X na kilometr wynosił zero przecinek pięć grama, a dzisiejsza norma to jest zero przecinek zero osiem grama na kilometr. Zwróćcie jeszcze uwagę, że nikt nie mówi o emisji cząstek stałych, jeżeli chodzi o tą starą beczkę, bo tutaj również mamy po prostu dwa różne światy. Jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku dopuszczalna emisja cząstek stałych według normy Euro trzy wynosiła zero przecinek zero pięć grama na kilometr. W dwa tysiące szóstym roku było to już zero przecinek zero dwadzieścia pięć grama na kilometr, a od roku dwa tysiące jedenastego, gdy weszło Euro pięć, mamy już, uwaga, zero przecinek zero zero pięć grama na kilometr. To nie jest ta sama liga, jeżeli chodzi o nowoczesne diesle, to nawet nie jest ta sama dyscyplina. Także jeszcze raz apel, naprawdę z całym szacunkiem dla starego Mercedesa, oczywiście wspaniały samochód, Natomiast nie da się tego w żaden sposób porównać do nowoczesnego diesla, a mówienie o tym, że stary diesel emituje tyle C O dwa, co nowoczesne konstrukcje, to jest tak, jakby powiedzieć, że stary telefon na kablu był lepszy od smartfona, bo w testach okazało się, że trudniej go zgubić. No to jest po prostu ten sam poziom zaskoczenia. Natomiast rzeczywiście chciałem zwrócić waszą uwagę na co innego, bo mm, wszyscy skupili się na emisji spalin, ale y, tak naprawdę ten Mercedes miał przejechane trzysta dwadzieścia czy trzysta czterdzieści tysięcy kilometrów i dołożono oczywiście katalizator, bo w Niemczech takie rzeczy są legalne, można to zrobić. Y, I on był w całkiem dobrym stanie technicznym i nic nie wskazuje na to, że ten samochód trzeba będzie w najbliższym czasie zezłomować. I tutaj mam taką jedną konkluzję, że ten Mercedes, który ma dzisiaj trzydzieści osiem lat, normalnie eksploatowany, przejeżdża bez remontu w granicach miliona kilometrów. To jest tyle, co trzy współczesne samochody. I patrząc przez taki pryzmat, rzeczywiście może się okazać, że jego całkowity ślad węglowy jest dużo lepszy niż na przykład nowoczesnej hybrydy, bo ten samochód przejeżdża, jak powiedziałem, bańkę, czyli tyle co trzy współczesne auta, które trzeba najpierw wyprodukować, potem je trzeba tankować i naprawiać, a na końcu trzeba je jeszcze zezłomować. A podkreślam, że zawsze najekologiczniejszym samochodem jest ten, który już został wyprodukowany. To tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Szybciutko o planach dotyczących rozwoju kanału. Jak powiedziałem, w najbliższym czasie pojawi się parę filmów o samochodach. Nie dlatego, że nie mam się czym zająć, tylko dlatego, że po pierwsze muszę z czegoś żyć, a po drugie yy, nagranie filmu o samochodzie zajmuje dużo pracy fizycznej, ale ja w tym czasie odpoczywam od tych wszystkich głupot, którymi muszę się zajmować na co dzień. A co robiłem ostatnio? No jeżeli ktoś śledzi sociale na YouTubie, nie będę zakładał żadnego Instagrama, nie będę was zaśmiecał tym, że o ósmej rano siedzę przy komputerze, o dziesiątej rano siedzę przy komputerze, o dziesiątej trzydzieści dalej siedzę przy komputerze, albo tym, czy zjadłem śniadanie i czy spuściłem wodę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to śledźcie raczej kartę społeczności na YouTubie. Więc jak już informowałem, napisałem między innymi taką króciutką opinię na temat mm, proponowanych zmian w prawie o ruchu drogowym, o którą poprosił mnie pan poseł Sośnierz. Zrobiłem to oczywiście pro publico bono i wszystkie te poprawki, które pan poseł Sośnierz wykorzystał, zostały oczywiście odrzucone. Czego one dotyczyły? No głównie mm, tych nowych przepisów, które mają dotyczyć czasowego wyrejestrowania pojazdu. Otóż bardzo mi się nie podoba to, że będzie można wyrejestrować samochód wyłącznie na okres od trzech do dwunastu miesięcy i nie częściej niż raz na trzy lata. Ja nie wiem, skąd y, wzięło się akurat Takie zdefiniowanie tego przedziału czasowego, dlaczego według władz mogę mieć wypadek tylko raz na trzy lata i dlaczego wyrejestrowanie może dotyczyć tylko i wyłącznie uszkodzenia elementów nośnych karoserii. Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego nie będę mógł wyrejestrować samochodu typu Mazda R X osiem, gdy zatrze mi się silnik, bo z dziurawą mm, podłużnicą mogę jeździć, natomiast z rozwalonym silnikiem, który się zatarł, jeździć nie mogę, więc de facto nie mogę też spowodować szkody komunikacyjnej, jeżeli już patrzymy przez pryzmat yy, ubezpieczycieli. No ale tak jest i tak będzie, niestety. I w dalszym ciągu nie podoba mi się to, że tylko dealer będzie mógł zarejestrować yy, za was samochód i będzie to dotyczyło wyłącznie nowych samochodów. Dla mnie to jest po prostu dzielenie obywateli na lepszych i gorszych, bo jeżeli stać cię na nowe auto, rzucasz siano, mówisz rejestrujcie go za mnie, super, a jeżeli nawet u tego samego dealera kupisz używany samochód, to niestety będziesz musiał zapieprzać do urzędu sam, bo tak. I ostatnia rzecz, która mi się też nie podoba i o której też napisałem posłowi Sośnierzowi, to jest okres przejściowy dotyczący karty pojazdu, który trwać ma przez, uwaga, dwadzieścia cztery miesiące, więc w dalszym ciągu przez dwa lata następne będziemy musieli za tą kartę płacić. I tutaj jedna uwaga na koniec dla Was, żebyście mi proszę nie pisali o żadnych sympatiach czy awersjach politycznych. Po prostu o opinię poprosił mnie poseł, który ma prawo głosu, które to prawo przynajmniej w teorii powinno zostać przeanalizowane przez możnych tego kraju, więc uwierzcie mi, że jeżeli zgłosiłby się do mnie szeregowy poseł Budka albo szeregowy poseł Kaczyński, to też bym taką opinię stworzył, bo uważam, że ona jest po prostu w interesie kierowców. Także na koniec taki apel. Na razie tyle, tak jak powiedziałem, w najbliższym czasie myślę, że pojawi się może jeden, może dwa jakieś testy samochodów. Oczywiście używanych i myślę, że dość nietypowych. Obiecałem też materiał o przyczepie kempingowej, ale spokojnie, nie zamienię się w Kiki Świat ani w jakiegoś kapitana przyczepę. Zrobię taki materiał bardzo krótki, zwięzły i w którym postaram się wyjaśnić, jak karawaning wygląda w praktyce i odpowiedzieć na takie najczęstsze pytania, ale nie dotyczące jakichś tam kwestii technicznych, tylko po prostu takich, czy ten karawaning rzeczywiście jest dla was, czy nie jest. Myślę, że to też będzie takie nietypowe spojrzenie na sprawę i mam nadzieję, że paru osobom pomogę podjąć decyzję co do tego, czy kupować przyczepę, kampera, czy też nie. Na razie ode mnie tyle. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, MotoPrawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.